Jest duża różnica pomiędzy prowadzeniem firmy we Włoszech a w Polsce?
Bardzo duża różnica. Biurokracja w Polsce jest...
No jak? A ZUS-y w ogóle, skarbowa w ogóle całość?
No tak. No całość, wszystko uproszczone, łatwiej idziesz do urzędu, w parę minut w jeden dzień jesteś w stanie wszystko zrobić, a we Włoszech, żeby coś załatwić, to odbija się od stanowiska do stanowiska i nie jest takie proste.
Naprawdę? Kurczę, widzisz, to trzeba powiedzieć to polskim przedsiębiorcom. <laughs> Powiem ci szczerze, że...
Bo nie znacie, jak to wygląda we Włoszech. Wy widzicie tylko, jak to jest w Polsce.
No właśnie.
No, a ja znam z dwóch stron.
A miałeś jakieś problemy z założeniem firmy w Polsce z racji tego, że jesteś obcokrajowcem?
Nie.
I ile osób zatrudniasz w firmie?
5 kierowcy, 4 osoby ze mną w biurze i 1 wózkowy.
Od czego się zaczyna szefowanie w takiej firmie?
Pierwsza rzecz, co sprawdzam, to płatności. Przede wszystkim od włoskich firm.
Płatności.
Robienie przelewów w ramach wspólnoty unijnej jest maksymalnie uproszczone dzięki specjalnemu programowi płatności SEPA. Przelew trwa zazwyczaj jeden dzień i praktycznie nie jest objęty dodatkowymi kosztami.
A jak wygląda z płatnościami? Ktoś się spóźnia?
A to wiadomo, przede wszystkim włoskie firmy. Oni mają bardzo długi termin i płacą zawsze z opóźnieniem.
Tak? A jaki to jest długi termin płatności?
No 120, 150 dni. I jeszcze się przypominać.
Niewyobrażalne to jest.
O właśnie, zadzwonię do jednego Włocha, bo teraz mi się przypomniało, że
To ty dzwoń, a ja tutaj pogadam z resztą ekipy. Cześć.
Cześć.
Do jakich krajów jeździcie najczęściej?
Docelowym naszym krajem są Włochy.
ze względu na mój język to wolę, łatwiej mi się współpracuje z rynkiem włoskim, ale też się zdarza, że jeździmy do Hiszpanii, czasami Niemcy, Belgia. Zdarzało się też, że jeździliśmy często na Bałkany.
Na Bałkany też jeździcie?
Tak.
Ale to już jest poza granicami Unii.
Tak.
I czymś się różni taki transport teraz od jeżdżenia w Unii?
Przede wszystkim procedury celne. Zaczynają się po prostu typowe biurokratyczne tematy związane z długotrwającą odprawą celną.
Czyli powrót do tych starych czasów, takie jak kiedyś były.
Dokładnie tak.
Se il programma delle spedizioni.
Ola, musisz mi powiedzieć jakieś brudy na temat mrocznych faktów z życia twojego szefa.
Nie możesz powiedzieć, że jesz pizzę z keczupem albo z ananasem.
Mi chiamava come
On się zagotuje.
Ale z keczupem też nie wolno jeść?
Figa. È settembre, non è? Però cavoli, settembre, siamo a gennaio così tanto tempo, anch'io ho delle spese da fare.
Coś się chyba popsuło.
Bo ściąga długi.
Mi fa piacere, spero che
A często macie takie wtopy? Jest spięcie teraz, nie?
Trzeba przyznać, że gorący włoski temperament w naszej polskiej zimowej aurze rozgrzewa atmosferę.
Fabio, wszystko gra?
No, powiedzmy, gra.
Ty taki spięty jesteś trochę.
Ciężka rozmowa z Włochem była, ale już jest okej.